Witam, ja jestem Watorixon, a w dzisiejszym materiale 10 ciekawostek o Yandere Simulator. Ciekawostki zostały wzięte z fandomów, linki w opisie. Ciekawostka pierwsza. Ayano Aishi może aktywować zmysł Yandere podczas biegania, ale nie w momencie kucania czy czołgania się. Ciekawostka druga. Podczas używania zmysłu Yandere, kiedy szkolna atmosfera jest bardzo niska, niektóre kolory mogą wydawać się wypaczone, podczas gdy inne linie tracą swój kolor. Ciekawostka trzecia. Podczas aktywowania zmysłu Yandere, rozmiar teczówek Ayano nieznacznie się powiększa. Ciekawostka czwarta. Gdy zmysł Yandere zostanie włączony, wszystkie konwersacje między uczniami zostaną spowolnione. Ciekawostka piąta. Gdy na oficjalnej stronie gry w zakładce Characters wpiszemy kod Konami 2 razy góra, 2 razy dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A na klawiaturze, strona zmieni kolor na czerwony oraz ukaże się Fangirl. Pisanie kodu ponownie spowoduje, że ekran zmieni kolor na czarny, choć po paru sekundach znów powróci do czerwieni. Ciekawostka szósta. Yandere Simulator zostało zablokowane na Twitchu. Głównym powodem blokady było to, że gra ciągle się rozwija. Ciekawostka siódma. Yandere Dev stwierdził żartująco, że jedyne, co może spowodować anulowanie pracy nad grą, jest brak zainteresowania nią. Informacja od lekarza, że Yandere Devowi pozostało 2 miesiące życia. Ciekawostka ósma. Yandere Dev nie chce dodawać pogody do gry, lecz przeprowadził on test deszczu w 2016 i dodał go jako easter egg w 2019. Ciekawostka dziewiąta. Yandere Dev chciałby uniknąć dodawania do gry zbyt wielu nadprzyrodzonych rzeczy. Ciekawostka dziesiąta. Yandere Dev uważa, że Yandere Simulator 2 powinno się rozgrywać w 90. latach XX wieku, mieć protagonistę niezwiązanego z rodziną Aishi, który ma inne powody, by zachowywać się w ten sposób oraz mieć otwarty świat. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Zapraszam na kanał Squad oraz na mojego TikToka i Twittera, na którym dalej nic nie ma. Linki w opisie. Do usłyszenia.